Grzegorz Konat, Polska Transformacja, Tadeusz Kowalik o epigońsko-mieszczańskiej transformacji tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Książka, która jest książkową wersją pracy doktorskiej Grzegorza Konata. Moim zdaniem trochę za mało przerobiona od tej formy pracy doktorskiej, w związku z tym sama książka liczy nieco ponad dwieście stron, natomiast przepisy około stu czterdziestu stron, co już zaburza proporcje. Czy jest to książka dobra? Jest to książka dobra, która jednocześnie bardzo mnie rozczarowała. Oczekiwałem trochę czegoś innego. Autor skupił się na teoretycznych rozważaniach, czym jest transformacja epigońska, czym jest transformacja mieszczańska roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, zachodząca w momencie, kiedy de facto tej grupy mieszczańskiej i, i klasy burżuazyjnej, bo jest też odwołanie do klasy burżuazyjnej, nie było. Autor bierze za punkt wyjścia rozważania Tadeusza Kowalika, jednego z najbardziej wybitnych polskich ekonomistów i jego główną pracę Polska Transformacja. Kowalik był trafnym krytykiem, obserwatorem tego, co działo się po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, kwestionując neoliberalne, kapitalistyczne przemiany i trafnie zauważając, że złamano w ich trakcie kręgosłup klasie robotniczej, która sama przecież doprowadziła do przemiany. Spostrzeżenia słuszne i punkt wyjścia bardzo ciekawy, jednak sama książka przeprowadzona w taki sposób, że bardziej zainteresuje entuzjastów różnych definicji, rozważań teoretycznych niż historyka czy też socjologa, bo po pierwsze Konat zastanawia się, co Kowalik miał na myśli, stosując taką, a nie inną terminologię, i odwołuje się też do książek, prac Jana Baszkiewicza, zresztą wybitnego polskiego historyka z nurtu lewicowego, marksistowskiego, którego prace są lekturą obowiązkową na przykład dla zainteresowanych historią rewolucji francuskiej. I te rozważania Baszkiewicza też rozkłada na części pierwsze terminologicznie, jak Baszkiewicz rozumie rewolucję burżuazyjną, też odwołując się do klasyków Marksa, Engelsa. Czego brakuje przede wszystkim w tej pracy? No, moim zdaniem brakuje odniesienia myśli Kowalika i jego spostrzeżeń do faktycznych wydarzeń lat osiemdziesiątych i późniejszej transformacji lat dziewięćdziesiątych. Tego niestety nie znajdziemy, a dla historyka ruchu robotniczego, pracowniczego, historyka transformacji, takie rozważania byłyby najbardziej istotne. Mnie teoretyczne zastanawianie się nad różnymi definicjami, przyznam, że nie przekonuje, a liczba przypisów i też takich rozwiniętych przypisów, w których są wyjaśnione, jest wyjaśniona ich istota, też zaburza lekturę tej książki, więc raczej dla zaawansowanego czytelnika, bardzo szczególnego, podchodzącego bardziej teoretycznie i od strony nauk ekonomicznych, ale właśnie takich teoretycznych, niż socjologii, historii, czy też historii ruchu robotniczego. Polecam, jeśli kogoś interesuje takie podejście. Jeśli nie, no to warto sięgnąć po inne, bardziej ogólne i, i bardziej takie popularne opracowanie, na, na przykład Davida Osta, Klęskę Solidarności. Mimo wszystko polecam. Dla niektórych czytelników myślę, że będzie to bardzo wartościowa praca. Grzegorz Konat, Polska rewolucja.